Witam serdecznie. Ja nazywam się Agnieszka, prowadzę kanał Dziewiarstwo Weekendowe. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, <clears throat> w sumie w zeszłym, ostatnim razem, czyli dwa tygodnie temu, jak wrzuciłam filmik, pokazałam ze wszystkim to, tym, co robię, co zrobiłam w takie podsumowanie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wszystko, co zrobiłam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A że przestałam nagrywać filmiki gdzieś w połowie roku, no to żeście nie widzieli w drugiej połowie roku, jakie kupiłam włóczki. Więc chciałam Wam dzisiaj pokazać moje zakupy z zeszłego roku włóczkowe, co jeszcze mam do zrobienia, co, co już wykorzystałam częściowo. I, i może zacznę od tego, że zakupy zrobiłam przede wszystkim niestety już w zamkniętym sklepie podziergajmy kropka p l. To na sam koniec na wyprzedaży kupowałam i już Wam pokazuję. W większości to były zakupy włóczki Nepal. Taką włóczkę Nepal. Się patrzę. No tutaj troszeczkę okłamuję. Ten, o, tu jest lepszy ten kolor, bo to jest taki szaro-niebieski kolor. To jest kolor, gdzie tu jest numer koloru? O, tutaj jest. To jest kolor siedemdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, chociaż i tak jeszcze przekłamany jest ten kolor. On nie jest taki w rzeczywistości. Jeszcze zerkniemy może. No, chyba ten będzie najbliższy tego, temu rzeczywistemu. I takich moteczków mam dwa, przepraszam, trzy. Pewnie będą dwie czapki z tego, bo Nepal przeważnie na czapki dla partnera kupuję, więc takie moteczki mam trzy. O, to są moje trzy moteczki Nepala na czapkę. W sumie na dwie czapki. Oprócz tego Nepal mam w takim kolorze. Ten Nepal sobie kupiłam dla siebie na sweterek. To jest kolor osiemdziesiąt dziewięć zero osiem. Też taki ładny. Czapki z niego wychodzą rewelacyjne, dlatego stwierdziłam, że spróbuję sobie wziąć go na bluzeczkę. I tego mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście motków mam go. Oprócz tego z Nepala, to już żeście widzieli, czapka już była z tego zrobiona. To jest jako ciemny róż był opisany. Dla mnie to nie jest róż w ogóle, to jest bardziej bordowy. To jest kolor trzydzieści sześć zero osiem. Tutaj już mi taka resztówka tylko z niego została, ale, ale właśnie czapkę żeście widzieli w ostatnim filmiku z niego. Taka zwykła z rondem czapeczka. Yy, jeszcze mam taki Nepal. Też z niego, z niego był robiony szaliczek, też już żeście widzieli w ostatnim odcinku. No, to jest coś takiego i to jest kolor osiemdziesiąt dziewięć jedenaście. Nie wiem, czy dobrze to widać. To jest właśnie też, ale jeszcze jeden powinnam mieć, ale nie widzę. O, jest. Na chwilę znikłam, ale jeszcze taki Nepal. Tu bardziej intensywne te kolory wychodzą, one są bledsze. Z tego już jest czapka zrobiona, ale dopiero tą czapkę dopiero zobaczycie. Też taka zwykła, prosta. I to jest kolor osiemdziesiąt dziewięć osiemnaście. No i każdy, jak to każdy Nepal ma w składzie, hmm, gdzie to jest skład? sześćdziesiąt pięć procent wełny, trzydzieści pięć procent alpaki, w pięćdziesięciu gramach jest siedemdziesiąt trzy metry, no a druty pięć milimetrów. Także to jest, to jest cały mój zapas Nepalu. W sumie tutaj też już tylko ta końcówka mi została, ale, ale właśnie to są, to jest włóczka Nepal od Dropsa, którą kupiłam w zeszłym roku. Oprócz tego na spróbowanie po raz pierwszy kupiłam od Dropsa włóczkę szafran. Jest taki, ja bym to nazwała takim pudrowym różem. To jest bawełna, sto procent bawełny. Kolor pięćdziesiąt sześć, na druty trzy milimetry. W pięćdziesięciu gramach jest sto sześćdziesiąt metrów. Także taki. I tego mam pięć motków. I myślę, że na taką zwykłą bluzeczkę, jakąś taką na ramionczkach cieniutką mi wystarczy. Tutaj bliżej przybliżę, może będzie to widać. Hmm.
To taki, taki sobie wzięłam, taką bawełenkę. Oprócz tego na spróbowanie też po raz pierwszy od Dropsa włóczka Ayr. I też jest ten kolor przekłamany, tu jest bardziej soczysty, bardziej taki żywy, a on jest bardziej taki stłumiony. To jest kolor czterdzieści sześć. A tutaj jest cała rozpiska. I to jest tak, nadruty pięć milimetrów, w pięćdziesięciu gramach jest sto pięćdziesiąt metrów, sześćdziesiąt pięć procent alpaki, dwadzieścia osiem procent poliamid i siedem procent wełna. Tej jeszcze nie używałam, chociaż za chwilę pokażę Wam podobną, yy, też taką właśnie włóczkę. To Wam ją pokażę, zobaczycie. I tutaj na przykład od Was słyszałam, jak oglądałam inne, inne jakieś podcasty, że ta włóczka lubi się rozciągać. Ale ja ją wzięłam na spróbowanie, mam tego dwa moteczki, jakiś szaliczek albo, albo czapkę z tego zrobię. Także zobaczę, co to będzie. Jeszcze, jeszcze nie mam na to planu. Ale na samym końcu Wam pokażę yy, na wygląd podobną włóczkę, też właśnie z takiego łańcuszka plecioną, ale całkiem innej firmy i powiem Wam, jak ona się zachowuje. Także to mam od Dropsa. I już ostatnia rzecz, którą kupiłam z tego sklepu, również od Dropsa, to jest Kid Silk, również po raz pierwszy w moich rękach. Zazwyczaj kupowałam bruszet alpakę, alpakę silk, z tych takich właśnie z włoskiem. No i tutaj jest na druty trzy i pół, dwadzieścia pięć gram, dwieście dziesięć metrów, siedemdziesiąt pięć procent mohair i dwadzieścia pięć procent jedwab. <laughs> Teraz się zastanawiałam. No i to jest kolor trzydzieści dwa. To jest taki, to jest róż. Tu wchodzi bardziej taki podmalinowy, ale to jest bardziej typowy róż. I tego mam sześć motków, więc myślę, że na jakiś sweterek, na dołożenie do czegoś mi wystarczy. Także taki, taki właśnie kolor sobie kupiłam. <clears throat> I byłam we Wrocławiu na targach i żeby nie przyjechać z pustymi rękami, to sobie kupiłam taki moteczek.
Tu jest sto procent merino, tak jak widać. czterysta metrów, ale... A, w stu gramach. O, tu będzie lepiej to widać. Tu jest numer koloru. A tutaj jest firma. Nie będę czytać, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to przeczytać, więc tylko Wam to pokażę. O, ale kolor jest, farbowanie jest przepiękne. Tu są jakieś żółcie, jakieś niebieskie takie ciapki. O, tutaj w środku, tu będzie lepiej coś widać. Tu jest na wierzchu brąz. Tutaj też znowu więcej takiego żółtego. Przepiękny moteczek, także sobie kupiłam taki na pamiątkę. Pewnie zrobię sobie z niego jakiś szaliczek. I on jest, jest tu napisane na jakie druty? Nie, nie ma napisane na jakie druty. Nic tu nie ma napisane. No ale taki właśnie precelek sobie kupiłam na pamiątkę. I tu jest ten moteczek, o którym Wam mówiłam przy włóczce Ayr. Został już mi tylko jeden, bo zrobiłam sobie sweterek. To jest włóczka zakupiona w Action. Tu jest siedemdziesiąt sześć procent wełny, dwadzieścia cztery procent nylonu. Tak, żeby to Wam było lepiej widać. O, w stu gramach dwieście sześćdziesiąt metrów. I ta włóczka też jest właśnie taka, jak widzicie, choćby, choćby taki sznureczek powleczony włoskiem. Nie jest tak kudłata jak tamta, ale jest taka różnica, że tu mam sweterek zrobiony i po wypraniu ta włóczka się zbiła. Także on się wręcz skurczył, a nie, nie rozciągnął. Ale jest ciepły, jest rewelacyjny. Jak teraz? Ale ta Ayr jest delikatniejsza, miększa jest. Ta jest bardziej szorstka. Chociaż po wypraniu tej, tej szorstkości tak nie czuć, ale teraz tutaj tak w dotyku właśnie porównując między jedną a drugą, to Ayr jest delikatniejszy i miększy. To na tyle z takich moich zakupów. Więcej, więcej włóczkowych zakupów w zeszłym roku nie robiłam.
No na razie muszę to wyrobić. Jeszcze mam z pierwszej połowy, z pierwszej połowy roku mam również zakupy, więc muszę to powyrabiać, dopiero będę kupować następne. Chociaż pewnie jeszcze zobaczycie filmik, jakie włóczki kupuję w ciuchaczu, bo znalazłam fajnego, fajny sklep, taki ciuchacz z używaną odzieżą i, i tam są włóczki, są fajne włóczki, niedrogie włóczki. Chociaż ja nie mogę iść rano, bo rano pracuję i, i no niestety przepadają mi te najlepsze moteczki. Także na dzisiaj to wszystko. Tyle, tyle miałam dzisiaj do pokazania. Dziękuję za oglądanie. Proszę o subskrypcję, o łapki w górę. Odzywajcie się, serduszko dajcie w komentarzu. Jak Wam się podoba, to jak najbardziej proszę o, o łapki w górę i subskrypcję. To do następnego zobaczenia.